Niemcy uruchomiły specjalny oddział Policji Federalnej do obrony przed dronami w odpowiedzi na rosnące zagrożenia bezzałogowymi statkami powietrznymi w Europie. Minister spraw wewnętrznych Alexander Dobrindt uroczyście powierzył zadania jednostce liczącej do 130 funkcjonariuszy wyposażonych w zaawansowane technologie do wykrywania i neutralizacji dronów. Rząd planuje zainwestować ponad 100 milionów euro w systemy obrony przed dronami w ciągu najbliższego roku, zaczynając od około 60 policjantów z rozszerzeniem do pełnej obsady. Incydenty z dronami sparaliżowały lotniska, takie jak w Monachium, które wielokrotnie zamknięto na początku października, oraz w Kopenhadze czy Brukseli. Niemieckie władze odnotowały około 850 podejrzanych lotów dronów od stycznia do połowy października 2025 roku. Podobne zakłócenia dotknęły Danię, Belgię, Szwecję i Norwegię, często celując w bazy wojskowe oraz infrastrukturę krytyczną. Europejscy urzędnicy przypisują te naruszenia Rosji, mimo zaprzeczeń Kremla. Duńska premier nazwała je hybrydowymi atakami. Niemcy rozszerzyły uprawnienia policji do zestrzeliwania dronów stanowiących bezpośrednie zagrożenie, a Unia Europejska przyspiesza pracę nad Europejskim Murem Dronowym do 2027 roku.